Dzień dobry, witam w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu montaż instalacji gazowej do Mazdy trójki. E, auto z dwa tysiące trzeciego roku z silnikiem dwa zero o mocy stu pięćdziesięciu koni. Założyliśmy tutaj instalację B R C i może pokażmy, jak to wygląda pod maską. Z prawej strony komputer sterujący pracą instalacji B R C Sequent trzydzieści dwa wersja O B D. Z lewej reduktor instalacji gazowej Genius tysiąc pięćset M B, filterek fazy lotnej, filterek fazy ciekłej. Tutaj mamy czujnik ciśnienia i temperatury gazu, pod pokrywą wtryskiwacze, e, gazowe B R C, mm, pomarańcze tak zwane. Dodatkowo w tym samochodzie mamy zamontowany lubryfikator, który nam dawkuje płyn na każdy cylinder oddzielnie. Przełącznik. Przełącznik z, oczywiście z lewej strony kierownicy, tutaj na życzenie klienta, jak zawsze. Montujemy zawsze przełącznik pod klienta. W tym miejscu jest bardzo dobrze widoczny, nie zasłania nam widoku i, i wygląda też bardzo schludnie. Wlew. Wlew w tym samochodzie pod klapką, oczywiście z dokrętką, na cały wlew nie ma miejsca, ale wygląda to też dobrze i jest schowany. Zbiorniczek. Zbiorniczek w tym wypadku pięćdziesięciosześciolitrowy. Tutaj klient, e, chciał zbiornik jak największy, żeby ten zasięg tutaj na jednym ta-, tankowaniu był jak, e, jak największy tak naprawdę, tak? E, podsumowując, koszt instalacji do tego samochodu dwa tysiące dziewięćset złotych instalacja B R C, dodatkowo lubryfikator trzysta złotych, czyli mamy koszt trzy tysiące dwieście złotych, e, w tym samochodzie. Auto pali nam około jedenastu litrów benzyny, czyli dwunaście, dwanaście litrów gazu spali. Mimo wszystko na każdym tysiącu kilometrów oszczędzimy trzysta dziesięć złotych, czyli to jest naprawdę dobry wynik. Zwrot nastąpi natomiast po, e, około dziewięciu do dziesięciu tysiącach od montażu, czyli też naprawdę, e, szybko. Tak jak mówiłem, całość trzy tysiące dwieście złotych, Mazda bardzo sobie ładnie radzi, dodatkowa ta lubryfikacja w celu ochrony tych gniazd zaworowych, dobrze wyregulowana instalacja plus to mamy pewność, że tam się na pewno z, tą, e, z tym silnikiem nic nie będzie działo. Tak więc dziękuję i zapraszam do Energy Gaz Polska.